Wszechmogący Boże, Ty, który prowadzisz nas przez wszystkie drogi życia, dziękujemy Ci za Twoje Słowo, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Tak jak posłałeś Filipa, aby objaśnił Pismo Święte urzędnikowi z Etiopii, prosimy Cię, abyś i nas obdarzył mądrością i zrozumieniem Twoich nauk. Panie, Ty, który jesteś mistrzem i przewodnikiem na wszystkich drogach, otwórz nasze serca, abyśmy mogli przyjąć Twoje słowa z radością i pozwól nam być Twoimi narzędziami w przekazywaniu Twojej prawdy innym. Pomóż nam rozpoznać Twoje wezwania i z odwagą reagować na Twoje polecenia. Daj nam ducha otwartości i gotowości do działania, abyśmy mogli służyć tam, gdzie jesteś najbardziej potrzebny i aby nasze życie było żywym świadectwem Twojej miłości i łaski. Niech nasza wiara i nasze zaangażowanie w rozpowszechnianie Ewangelii będą dla świata znakiem nadziei i światła. Przez Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen.